Wielki Piątek Chrystus na krzyżu. Dokonało się, powiedziała w Wielki Piątek dwa tysiące drugiego roku holenderska minister zdrowia Els Borst, podpisując ustawę o eutanazji. W ten sposób Holandia stała się pierwszym europejskim krajem, który zalegalizował ten proceder, chociaż już wcześniej przez kilkadziesiąt lat eutanazja była w Holandii praktykowana, a państwo przymykało oczy na jej bezprawność.
I did my first euthanasia in nineteen sixty-nine.
Wykonałem swoją pierwszą eutanazję w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku.
nineteen sixty-nine, so that's, that's more than thirty years ago.
tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty dziewiąty. To więcej niż trzydzieści lat temu.
And I, I, I talked about that from the beginning.
Opowiadałem o tym od początku. Dlatego mówi się, że jestem jakby ojcem chrzestnym eutanazji.
So therefore, they say I, I'm a little bit the godfather of euthanasia.
What is euthanasia? Euthanasia is actually an act by a person who uh, terminates the life of another person on the specific request of that person.
Co to jest eutanazja? Właściwie eutanazja to działanie jednej osoby, która kończy życie drugiej na specjalne życzenie tej osoby.
Two uh, procedures. One is the uh, physician-assisted suicide.
Są dwie procedury. Jedna to samobójstwo, wspomagane przez lekarza.
That uh, you give the patient a drink with uh, drugs in it, medicines uh, in it, and the patient drinks it and uh, falls asleep in uh, five to ten minutes, and then uh, you wait till the patient uh, um, is uh, dead.
Daje się pacjentowi napój z lekami. Pacjent to wypija, zasypia w ciągu pięciu do dziesięciu minut. Potem czeka się, aż pacjent jest już martwy.
And the other procedure is uh, that you give an injection to the patient, and that's a uh, procedure where it's going very fast.
Inna procedura to zastrzyk, który daje się pacjentowi. To procedura, gdzie wszystko dzieje się bardzo szybko.
More and more doctors realized that giving an injection, dying a patient within five minutes, it was all over.
Coraz więcej lekarzy zdaje sobie sprawę, że zrobienie zastrzyku, zostawienie pacjenta na parę minut z rodziną i szybka śmierć w ciągu pięciu minut pozwala szybko wrócić do normalnej pracy.
He could leave there for a moment with the, with the family and then go on with his normal work.
I was there because I wanted to find out what I could do for this, this person and his family.
Byłam tam, ponieważ chciałam się zorientować, co mogę zrobić dla tego pacjenta i jego rodziny.
It was the first time that I saw the patient. So I've been sitting down there and I was watching And he was just doing a punction here and doing a punction there and doing a punction here and doing a punction there.
To był pierwszy raz, kiedy go widziałam, więc siedziałam tam i obserwowałam tego lekarza. Robił nakłucie tu, robił nakłucie tam, znowu tu, znowu tam.
And it took about Three quarter of, of, of an hour.
Trwało to z czterdzieści pięć minut. W międzyczasie napięcie rosło i rosło i rosło.
And in the meantime, the distress was going up and up and up and up, and everyone in complete distress.
Wszyscy byli kompletnie rozbici.
And I thought, no. Now I'm sitting here and I'm watching the whole scene, and I think there is no other way out than euthanasia, because they ha- all have decided that, and I don't get any time to, to do anything about it, to help.
Pomyślałam, nie. Siedzę tu i obserwuję całą tę scenę i myślę, nie ma innego wyjścia niż eutanazja. Wszyscy się na to zgodzili. Nie mam czasu, by cokolwiek zrobić.
So then I put one cannula in a little vein in the feet, in foot, and then possibility to continue with his euthanasia.
Więc włożyłam wenflon w malutką żyłę w stopie. Potem lekarz miał możliwość, by kontynuować swoją eutanazję.
Najważniejszą przyczyną takiej sytuacji i tej prośby o eutanazję jest lęk. My mniej więcej oceniamy, że około osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent ludzi, którzy proszą o eutanazję, to są ludzie, którzy się czegoś boją. Boją się tego, żeby cierpieć z powodu bólu, boją się udusić, boją się czasem niestworzonych rzeczy, które się nie zdarzają w ogóle w przebiegu ich choroby.
Prawie że nie ma przypadku, gdzie nie można by było bólu uśmierzyć. Dlatego, że bardzo rozwinęła się ta paliatywna medycyna i, i, i bardzo skutecznie można to zwalczać. Zresztą wszystkie statystyki pokazują, że ci, którzy poddają się eutanazji, robią to nie z powodu bólu.
Suffering brings also loss of human dignity.
Cierpienie przynosi utratę ludzkiej godności.
And this is mentioned in eighty percent of all the cases.
Mówi o tym osiemdziesiąt procent wszystkich pacjentów.
En heb dus heel veel mensen zien overlijden.
Pracuję z ludźmi starszymi około dwudziestu lat i widziałam wielu umierających.
Uh, de laatste jaren is euthanasie iets wat veel meer aan het toenemen is.
W ostatnich latach zwiększyła się liczba próśb o eutanazję.
De vraag ernaar.
Moje doświadczenie tu, w tym domu jest takie, że ludzie, którzy tu przybyli, nieraz mieli ze sobą oświadczenie, że chcą eutanazji.
Mijn ervaring hier in huis is, uh, en dat is nog niet eens op de hospice, dat mensen wel een euthanasieverklaring hadden.
Ale dzięki temu, że otrzymali dobrą opiekę, liczba próśb o eutanazję zmniejszyła się.
Maar doordat ze goed verzorgd werden, dat de vraag naar euthanasie afnam.
Zamiast zabić cierpienie, zabija się pacjenta.
That shortens fantastically the process of dying, and those people will suffer only a short time.
To fantastycznie skraca proces umierania i ci ludzie cierpią tylko przez krótki czas.
But I think that you should kill suffering instead of the patient.
Ale myślę, że należy zabijać cierpienie zamiast pacjenta. I kiedy widzi się zdesperowanych ludzi mówiących: doktorze, proszę coś zrobić, bo za bardzo cierpię, to powinno się coś zrobić, cokolwiek, ale nie zabijać.
And when you see that people become desperate and who say, doctor, do something because I'm suffering too much, you know, that you should do something, anything, but not kill them.
Wij hadden een mevrouw hier en die had borstkanker.
Mieliśmy to panią, która miała raka piersi, który ciągle się rozrastał.
Dat ging steeds verder. En toen op een gegeven moment kwam de huisarts en die zei tegen mij, zij heeft een euthanasieverklaring.
W jakimś momencie przyszedł jej lekarz domowy i powiedział: ona ma oświadczenie z prośbą o eutanazję.
Wil je meegaan om met haar daarover te praten?
Czy możesz ze mną pójść do niej, by o tym porozmawiać?
Dat hebben wij gedaan. We hebben daar samen gezeten, maar die mevrouw had het helemaal niet meer over de verklaring.
Zrobiliśmy to. Siedzieliśmy tam razem, ale ta pani już wcale nie poruszała tematu tego oświadczenia.
Die zei, ik word hier goed verzorgd en het is prima zo. En het woord euthanasie is gewoon helemaal niet meer gevallen.
Mówiła, dostaję tu dobrą opiekę i jest w porządku.
En die mevrouw is op een goed moment rustig ingeslapen.
Wkrótce potem umarła w naturalny sposób.
He decided with his children, no, it's time for me to go.
Zdecydował się razem z dziećmi.
He was in his bed, you know, in hospital.
Już czas, bym odszedł, mówił. Leżał w łóżku w szpitalu.
Let's have euthanasia. Uh, well, we will schedule that.
Zróbmy eutanazję.
Also, the children said, let's do it on a, on a Tuesday, on Wednesday, when we have time for the burial and the friends coming for your uh, funeral.
No dobra, ustalmy termin. Dzieci mówią, zróbmy to we wtorek albo w środę. Będziemy mieli czas na pogrzeb, a przyjaciele by przyjechać.
And so and he said, okay. When the moment came, they asked, the doctor asked him before giving the injection, doctor, if I can live a bit longer, it would be better.
Gdy nadszedł moment tuż przed zrobieniem zastrzyku, lekarz zapytał go, czy ciągle tego chce. On na to, doktorze, gdybym mógł pożyć jeszcze przez chwilę, byłoby lepiej. Na co lekarz, jak to, przecież zgodził się pan.
Also, doctor, why did you agree? You have signed all files and things.
Podpisał wszystkie papiery. No tak, ale chciałem sprawić przyjemność moim dzieciom.
Because I wanted to please my children.
Chory miał poddać się eutanazji. No i jak to tam bywa nieraz, z, z Kanady przyjechała rodzina, żeby być przy tym. Ale on się rozmyślił i powiada, nie chcę, nie chcę dzisiaj i w ogóle nie chcę. Ja już tego nie chcę. Ale wywarto na niego nacisk. Jak to? Ludzie przyjechali z Kanady. Oni drugi raz już nie będą mogli przyjechać.
Many old people feel like they have a duty to die.
Wielu starych ludzi czuje, jakby ich powinnością było umrzeć.
I think this is one of the most tragic results of the policy.
To jeden z najbardziej przerażających rezultatów tutejszej polityki.
They feel like they have a duty to die for the sake of their children and the people around them, so that they're not a burden.
Czują, że mają obowiązek umrzeć dla dobra dzieci i otoczenia, by nie być obciążeniem, ponieważ nie jest miłe patrzeć, jak ktoś cierpi i odwiedzać go.
Uh, it's not nice to look at somebody who's suffering or to visit them. They feel burdened, oh, I just get myself out of the way.
Czują się ciężarem, myślą, muszę się usunąć z drogi. To tragiczne.
That's tragic.
Było przynajmniej jedno znane mi badanie przez panią Wagner w Holandii robione wśród chorych szpitalnych, które wykazało, że wielu obawia się własnych rodzin. Dlatego, że to są ludzie, którzy w pewnych sytuacjach mogą zadecydować o pozbawieniu ich życia w warunkach, kiedy eutanazja jest akceptowana.
Ik was in een parochie, er was een huisarts, die was heel vriendelijk. En hij was zeer hulpvaardig naar mij toe.
W jednej z parafii był lekarz, który był bardzo miły i bardzo uczynny.
En altijd weer wanneer iemand erg ziek was, dan kreeg ik een telefoontje van hem en zei: pastoor, die en die is toch wel erg ziek, het zou toch goed zijn als u het sacrament van het oliesel zou toedienen.
Kiedy ktoś był chory, zawsze dzwonił do mnie i mówił: proszę księdza, ten a ten jest bardzo chory i byłoby dobrze, gdyby ksiądz mógł udzielić sakramentu namaszczenia.
En daar ging ik naartoe en ik deed dat.
Szedłem do danej osoby i bardzo często ten lekarz był obecny przy tym, co było trochę dziwne.
En heel vaak was die arts erbij, wat mij eigenlijk bevreemdde. Toen kwam de arts binnen, s'avonds was dat, en hij praatte even mee en toen zei hij, uh, meneer, zal ik u nog een spuit geven dat u rustig kunt slapen?
Pamiętam taki dzień, kiedy wszedł i powiedział do chorego: proszę pana, czy podać panu zastrzyk, by miał pan dobry sen? Dobrze, odpowiedział ten pan. W niedzielę rano zadzwonił telefon, że ten pan nie żyje.
Dat is goed, zei hij. Zondagsmorgens ging de telefoon, meneer is overleden. Ik ben naartoe gegaan, dat was het kleinzoontje van elf jaar, die kwam ook binnen en die zei heel spontaan, de dokter heeft opa doodgespoten.
Pojechałem tam. Jedenastoletni wnuk akurat wychodził stamtąd i powiedział bardzo spontanicznie: lekarz zastrzykiem zabił dziadka.
Toen, na een tijd, toen zei mijn huishoudster, die zei, pastoor, is het u niet opgevallen dat telkens wanneer die arts belt, dat zanderdaags de patiënt overleden is?
Po jakimś czasie moja gospodyni powiedziała mi: proszę księdza, czy ksiądz nie zauważył, że w momencie, kiedy doktor dzwoni w sprawie sakramentu, na drugi dzień chory nie żyje?
Ja.
I remember a patient with lung cancer who was in his last days, uh, had very difficult breathing.
Pamiętam pacjenta z rakiem płuc, który przeżywał swoje ostatnie dni. Miał wielkie problemy z oddychaniem.
It was only like, <gasps> and to sit there as a family, one day, one night, another day, another night, and nothing to do, nothing you can do.
Robił tylko... Rodzina cały czas przy nim była. Jeden dzień, jedną noc, kolejny dzień, kolejną noc i nic nie mogła zrobić. Kompletnie nic.
It's very upsetting for the family.
To było bardzo trudne dla rodziny.
And if in these cases sometimes I have stopped the life, and I have to agree, it was in favor of his family
I w takich przypadkach czasami kończyłem życie. I muszę przyznać, że to było dla dobra tej rodziny, która cierpiała i moim zdaniem dla pacjenta również, chociaż mnie o to nie prosił.
and also in my opinion for the patient, but not because the patient asked me.
Są fanatycy, którzy uważają, że powołaniem lekarza jest przede wszystkim, przede wszystkim umożliwić współbliźnim łagodne przejście na tamten świat. No, taki był doktor Wolthuis w Rotterdamie, który sam o tym mówił, prawda? I on wielokrotnie to wprowadzał w czyn.
Nie znając rozpoznania, nie wiedząc, co choremu jest, dlatego, że chory był, bełkotał i był mało przytomny, ale był mało przytomny, bo on mu sam przepisał Valium, o czym zapomniał. Także ta akurat eutanazja nie doszła do skutku, dlatego że odstawiono Valium i chory zaczął normalnie rozmawiać.
Er zijn best wel heel veel mensen bang om naar het ziekenhuis te gaan, omdat ze denken dat er, als ze niet meer helemaal helder zijn, dat er dan maar heel makkelijk euthanasie toegepast wordt.
Jest dużo starszych osób, które boją się pójść do szpitala, bo obawiają się, że jak zgubią orientację w czasie i przestrzeni, to lekarze mogą dokonać eutanazji, choć oni nie wyrażali na to zgody.
Dat kan niet, dat mag niet en dat gebeurt ook niet.
Ik ben bang om naar het ziekenhuis te gaan of onder geneeskundige behandeling wordt gesteld, waarvan ik niet van tevoren weet dat ze geen euthanasie toepassen.
Boję się pójść do szpitala lub leczyć się u lekarza, gdyż nie mam pewności, że nie zostanie przeprowadzona na mnie eutanazja.
He had a, a problem with his gums. And so the doctor, the house doctor at the old people's home, sent him to the hospital to have a biopsy, a little puncture to check uh, whether it was cancer or not.
Miał problem z dziąsłami. To też lekarz z domu spokojnej starości wysłał go do szpitala na biopsję. Takie małe nakłucie, czy ma raka, czy nie.
And um, in uh, January, I think the second week of January, the results came back that uh, from the hospital that he had non-Hodgkin's, starting stage non-Hodgkin's uh, lymph cancer.
W styczniu, chyba w drugim tygodniu stycznia, ze szpitala przyszły wyniki, że ma stadium początkowe raka układu limfatycznego.
Uh, and um, so the, the prognosis for this disease was, I asked my sister, who is a medical doctor, and she said probably about three years at his age, he was eight years old.
Zapytałem moją siostrę, która jest lekarzem, jakie są prognozy w przypadku tej choroby. W jego wieku, miał osiemdziesiąt lat, to około trzech lat.
That's the so-called terminal sedation. That means that a patient where they cannot stop the pain or where they cannot stop the suffering, they will give an overdose of sleeping pills, of tranquilizing pills, so that the patient goes into a coma and doesn't awake.
To się nazywa terminalna sedacja. To oznacza, że u pacjenta, u którego nie można powstrzymać bólu ani cierpienia, przedawkowuje się pigułki nasenne lub leki uspokajające. Także pacjent zapada w śpiączkę i już się nie budzi.
He will be unconscious for the rest of his life, for let's say two, three days.
Będzie nieprzytomny do końca swojego życia, przez powiedzmy dwa, trzy dni.
And they stop giving water, they stop giving feed, food, feed, feeding him, and so he will die within two, three days.
Przestaje dostawać wodę i jedzenie i w ten sposób przez ten czas umiera.
The doctor uh, immediately started a therapy, uh, if you can call it that, but it was treated like a therapy, uh, of uh, morphine overdose, uh, and in the last phase uh, of withholding food.
Lekarz natychmiast rozpoczął terapię, jeśli można tak to nazwać. A było to traktowane jako terapia. Polegała ona na przedawkowaniu morfiny i w ostatniej fazie na wstrzymaniu wody i jedzenia.
Uh, one week later, my grandfather was dead.
Tydzień później mój dziadek był martwy.
The doctor, uh, when the family came to complain to the doctor, uh, he first said, yeah, but he was sick.
Gdy rodzina przyszła do lekarza ze skargą, najpierw powiedział, ale on był chory, nie rozumiecie, że był chory?
You know, that, don't you realize he was sick? I was just uh, helping him.
Ja mu tylko pomagałem.
And when the family was responding very angrily, uh, the doctor said, yes, but, uh, but he did request.
Gdy rodzina bardzo gniewnie odpowiadała, lekarz powiedział, tak, ale on o to prosił.
And it, uh, and the family asked, how so?
A gdy rodzina zapytała, jak to, jako prośbę wykorzystano zdanie help me toch.
And the request which was used were, was the phrase, help me toch, please help me.
Proszę, pomóż mi.
What we have seen in the last report of the last year, that is we have about four and a half thousand cases of active euthanasia in the Netherlands.
W ostatnim raporcie z zeszłego roku możemy zauważyć, że w Holandii mamy około czterech i pół tysiąca aktywnych eutanazji i ponad piętnaście tysięcy, czyli ponad trzy razy więcej, terminalnych sedacji.
We have already more than fifteen thousand cases, so that's three times, of terminal sedation in the Netherlands.
Op een gegeven moment
W jakimś momencie brakowało mi pani Jadoul.
miste ik mevrouw Jadoul.
I, i zapytałem pana Jadoul, gdzie ona jest.
En toen heb ik meneer Jadoul gevraagd
On odpowiedział, moja żona jest chora.
hoe het was met haar. En toen zei hij, mevrouw is ziek. Op een dag heeft de huisarts voorgeschreven een dubbele dosis morfine toe te dienen.
Pewnego dnia lekarz rodzinny przepisał podwójną dawkę morfiny, którą podała jej pielęgniarka środowiskowa.
En dat werd uitgevoerd door de verpleegster van het Groene Kruis. Ze kwam s'avonds en ze heeft die spuit toegediend, maar meneer Razoul moest helpen mevrouw vast te houden.
Przyszła wieczorem i zrobiła zastrzyk, przy którym niczego nieświadomy pan Jadoul pomagał, przytrzymując żonę. Następnego dnia rano okazało się, że pani Jadoul zmarła.
Zondagsmorgens was mevrouw Razoul overleden.
Po kilku dniach pan Jadoul powiedział mi, ja pomogłem przy tym.
En even na enkele dagen heeft hij me gezegd, ik heb meegeholpen. Hij werd zeer geëmotioneerd.
Bardzo zestresowany mówił, ja pomogłem przy tej czynności i przez całe życie będę miał to sobie za złe.
Ik heb meegeholpen met die daad en dat zal ik mijn leven lang altijd verwijten.
There are still three groups, main three groups of patients who are not at this moment fully uh, have full possibilities to make use of the law.
W dalszym ciągu istnieją trzy grupy. Trzy główne grupy pacjentów, które w danym momencie nie mają pełnej możliwości korzystać z prawa. Są to psychicznie chorzy, wielu przewlekle chorych i chorzy na demencję.
These are the psychiatric patients, the uh, chronic, many chronic ill people, and the demented people.
Wszyscy oni mogą niewyobrażalnie cierpieć, ale nie zostali dopuszczeni do grupy pacjentów, na których wykonuje się eutanazję.
All those three groups can suffer unbearably, but they are not really accepted as being inside the group where euthanasia is performed.
Dlatego jesteśmy przekonani, że jest ważne, by ich promować i nawoływać do zmiany sytuacji.
So we think that is for us important to promote and to see that that is more possible.
Everybody agrees that these newborn babies have the right to have euthanasia, but it is simply not well organized in the Netherlands.
Wszyscy są zgodni, że nowonarodzone dzieci mają prawo do eutanazji, ale to po prostu nie jest dobrze zorganizowane w Holandii.
Wir haben dann äh, ziemlich starke Reaktionen bekommen. Der damalige Chef meines Mannes hat zum Beispiel gesagt, das ist doch nicht natürlich, was ihr da macht.
Spotykamy się z wieloma ciężkimi reakcjami ze strony otoczenia. Na przykład szef mojego męża w pracy powiedział, że to nie było normalne, co zrobiliśmy.
Guckt mal die Tierwelt. Wenn eine Katze
Popatrzcie na świat zwierząt, powiedział. Jeśli kotka rodzi chore kocięta, to od razu je zabija.
äh, behinderte Katzenbabys bekommt, dann macht sie die tot. Was ihr da macht, ist doch nicht natürlich.
Pozwolić żyć temu dziecku jest przeciw naturze.
Dass ihr dieses Kind leben lässt, das ist einfach nicht, das ist gegen die Natur. So gab es eigentlich einige Situationen. Wir waren einmal spazieren im Wald und da haben wir einem Mann begegnet.
Albo inna sytuacja. Byliśmy na spacerze w lesie i spotkaliśmy tam naszego znajomego.
Wir kamen ins Gespräch, wir kannten diesen Mann. Wir kamen ins Gespräch und er sagte, ach, das sind doch alles Euthanasie-Kinder, das hat doch alles keinen Sinn.
Zaczęliśmy rozmawiać, a on mówi, jest przecież eutanazja. Przecież życie tego dziecka nie ma żadnego sensu.
Das, das ist sinnlos.
Wir haben immer mehr Leute, die uns plötzlich auf der Straße, mitten auf der Straße sagen, warum macht ihr keine Euthanasie auf euer Kind?
Coraz więcej ludzi zaczepia nas nagle na ulicy i pyta, dlaczego nie przeprowadzicie eutanazji na waszym dziecku?
Das Recht zur Euthanasie ist eine Pflicht zur Euthanasie geworden.
Prawo do eutanazji stało się obowiązkiem eutanazji.
The whole of the thing is to convince the parents to say, no, that life is useless.
Wszystko zależy od tego, czy uda się przekonać rodziców, że to życie jest bezużyteczne.
It will have only bothers. It is really a cross upon your life.
Będziecie mieli z tym tylko kłopoty. To jest brzemię na waszym życiu i jeśli się zgodzicie, wycofamy opiekę.
If you agree, we will not give any more treatment to that child, and he will starve, starve to death.
I to dziecko umiera z głodu.
Ta chęć eliminacji bezużytecznych jednostek ze społeczeństwa odgrywa rolę i to przede wszystkim jeśli chodzi o eutanazję noworodków. O tych dzieciach się mówi, że to są, że to są nieudane, nieukształtowane, no po prostu nieludzkie istoty, tak? Które, których życie nie przedstawia żadnej wartości. Mówi się, że od razu po urodzeniu, któż by się, któż by się sprzeciwił eutanazji w takim przypadku? Więc nie litość, na którą się powołują, nie współczucie, nie chęć zabezpieczenia tego dziecka przed przyszłością, która będzie przyszłością pełną cierpień, tylko wstręt, strach przed tym zniekształconym człowieczkiem.
Chęć niedopuszczenia go do wspólnoty żywych.
Was ist der Sinn des Lebens von Tikva? Oder man könnte sagen, von den vielen Leben, die es heutzutage noch gibt, wie Tikva.
Bardzo często pytają mnie, jaki jest sens życia naszej córki i osób podobnych do niej.
Nun, ich kann es nur aus unserer eigenen Erfahrung beleuchten.
Mogę to wyjaśnić tylko na przykładzie naszego własnego doświadczenia.
Ich glaube, dass Tikva für uns eine gewaltige Bereicherung gewesen ist.
Myślę, że Tikva jest dla nas ogromnym wzbogaceniem.
Ich glaube in erster Linie für mich als Vater
Dla mnie jako ojca, dla Renaty jako matki
und für Renate als Mutter und auch für die Kinder.
i dla naszych dzieci.
Ich glaube, dass wenn in unser Leben Tikva nicht gekommen wäre, dass unser Leben
Myślę, że gdyby Tikva nie pojawiła się na świecie, nasze życie straciłoby wiele sensu.
ein großes Stück Sinn verloren hätte.
We saw the heartbeat on this monitor. We, we saw it slowing down, and we, we thought, well, now it's going to happen.
Widzieliśmy bicie serca na tym monitorze. Zwalniało i myśleliśmy, teraz to się stanie. Po chwili zaczynała znowu oddychać.
And then she started breathing again.
Ta mała dziewczynka, czternastomiesięczna, walczyła o życie.
The little girl, fourteen months old, struggled for life.
It's very, very difficult to, to see, to, to, to witness the dying of a child.
Bardzo, bardzo ciężko patrzeć na śmierć dziecka.
And I was asked for euthanasia in our newborn department.
Zostałem poproszony o eutanazję na naszym oddziale noworodków. Zrobiliśmy to dwa razy.
We have done it twice. We have told it to the prosecutor in that time, that's about fifteen years ago.
Złożyliśmy raport w prokuraturze. W tamtym czasie, piętnaście lat temu, nie stwarzało to żadnych problemów.
Didn't give any problems.
After one and a half day, the pediatrician came in.
Półtora dnia później wszedł pediatra.
He was a very kind man, a very soft man, and he was very understanding, and he, he asked in a very gentle way, so this is a heavy process for you and for the child.
Był bardzo grzecznym człowiekiem, bardzo łagodnym. Był bardzo współczujący i niezwykle delikatnie zapytał: to jest bardzo ciężki czas dla was i waszego dziecka.
And he asked this uh, to my sister.
Zadał to pytanie mojej siostrze.
Don't you think it is time to, to end this, this process of dying?
Czy nie sądzicie, że już nadszedł czas, by zakończyć ten proces umierania?
My sister kept very calm,
Moja siostra zachowała się bardzo spokojnie.
and very calmly and gently she told him that that's, this was not hers or from her husband to decide.
Bardzo cicho i grzecznie powiedziała do niego: to nie jest ani jej, ani jej męża decyzja. Kto inny jest od tego, by zdecydować, kiedy ma odejść.
It's someone else to decide when she had to go.
Lekarz natychmiast wyszedł.
And he just left.
Lekarze uczą się od swoich najtrudniejszych pacjentów. My się nie uczymy z książek i czasopism, my sobie przypominamy. My się uczymy od naszych pacjentów. I trudny pacjent, którego się czy będzie dobrze leczyć, czy źle leczyć, on zawsze, że tak powiem, będzie zapamiętany przez lekarza. I on będzie miał wpływ na to, jak my następnych pacjentów będziemy leczyli. Jeżeli lekarz podchodzi do pewnej sytuacji klinicznej zawsze z podejścia, na to się już nic nie da zrobić i na to jest tylko jedna odpowiedź, to jest eutanazja, to w momencie, a to mi się zdarzyło tutaj, w tym miejscu, w którym my jesteśmy w tej chwili, w momencie, kiedy przyjdzie pacjent i powie, panie doktorze, ja absolutnie nie chcę eutanazji, to ten lekarz mówi, ja nie wiem, jak panią leczyć, bo ja się nie nauczyłem, ja zawsze to rozwiązywałem w ten sposób.
There was some man, he was age fifty, he was not that old, and he was dying from cancer.
Był pewien mężczyzna w wieku pięćdziesięciu lat, niezbyt stary. Umierał na raka.
The son said to his father,
Syn powiedział do niego: tatusiu, gdybym miał to, co ty masz, zabiłbym się.
Daddy, if I had what you have, I would kill myself. And, and this man looked at his son and said, listen, son, if you were in the bed I am, and with the illness I have, and I know that I will not live long anymore.
Ten człowiek spojrzał na syna i rzekł: słuchaj, synku, gdybyś leżał w łóżku, w którym ja leżę, z chorobą, na którą ja choruję, wiedząc, że już nie pożyjesz długo, nie był jeszcze na progu śmierci, ale prawie, nie mówiłbyś tak.
He was not yet terminal, he was nearly yet. You know, you would speak like that. Because remember, when remember forever that every day that I, when I wake up in the morning in my hospital bed and I look at the through the window, you know, at the outside, I'm glad to be here with you.
Zapamiętaj, zapamiętaj na zawsze, że każdego dnia, kiedy budzę się rano i patrzę przez okno na świat, jestem szczęśliwy, że jestem tu z tobą.
You see it in a society where all the people who need care are taken out of society, are pushed away by institutions, mental homes, homes for old people, homes for all different categories, so that we don't need to see them on the street, so that we don't need to feel their presence or worry about them.
To widać w społeczeństwie, gdzie wszyscy potrzebujący opieki są wykluczani, są wypychani do instytucji, do domów dla psychicznie chorych i domów starców. I wtedy nie trzeba na nich patrzeć na ulicy. Nie czuje się ich obecności. Nikt nie musi się o nich martwić.
Uh, it robs us of the knowledge how to love.
To ograbia nas z wiedzy, jak kochać.
Uh, it makes us hollow.
Zabiera sens naszemu życiu.
It uh, sucks the marrow out of our lives.